Gaz doskonały w ilości N moli rozpręża się izobarycznie. To nie jest możliwe. Nie jest możliwe, żeby gaz zmniejszał ciśnienie przy stałym ciśnieniu. Przypuszczalnie autorzy chcieli powiedzieć, że ten gaz zwiększa objętość przy zachowaniu stałego ciśnienia, ale nie wyszło. Będę to rozwiązywał tak, jakby tu było napisane, że gaz zwiększa objętość, a nie zmniejsza ciśnienie. W wyniku czego jego temperatura wzrasta o delta T. Zapiszę sobie równanie stanu, zobaczę, jak to wygląda. Może w postaci podanej przez Clapeyrona. P razy delta V. To ma sens. Jeśli gaz ma zwiększyć objętość, ulec ekspansji, to tutaj też musi coś się zwiększyć i tym czymś będzie temperatura. Ok, pasuje. Wyprowadź wzór na pracę wykonaną przez gaz. Gaz po pierwsze wykona dodatnią pracę, bo jego objętość rośnie. Przepiszę wzór z tablic. To jest praca w przemianie izobarycznej. Jak widać, mogę zamiast P delta V wpisać NR delta T. Nie jestem pewien, czy słowo wyprowadź do tego manewru pasuje. Wyraź ciepło dostarczono do gazu. No pewnie. Do gazu nie dostarczono żadnego ciepła, bo nie istnieje coś takiego. Można powiedzieć, że dostarczono energię na sposób ciepła. To też brzmi archaicznie, ale jeszcze można tak mówić. Przepisuję wzór z tablic. Energia dostarczona przy stałej objętości. QV to CV razy ilość moli razy zmiana temperatury. No i teraz uwaga, to jest źle. Tak to zrobiłem, gdy rozwiązywałem to za pierwszym razem. Na swoją obronę mam tylko to, że byłem trochę wyprowadzony z równowagi tym rozprężeniem izobarycznym i bełkotaniem o cieple. Dziecko, które napisało mi, że pierdolę farmazony, zostało nagrodzone nagrodą książkową. Już mówię, dlaczego farmazony. To jest energia, która jest potrzebna, żeby N moli gazu ogrzać o delta T na drodze przemiany izochorycznej. A to nie jest przemiana izochoryczna, co prawda tu jest napisane stała objętość, ale to nie tyczy się przemiany, to po prostu mówi, że mam użyć tej stałej. Przemiana jest izobaryczna. Energia dostarczona w przemianie izobarycznej oznacza ją QP. To ciepło molowe przy stałym ciśnieniu Cp razy N razy zmiana temperatury. W tablicach jest relacja między Cp i CV. Cp jest o R większe. I takie coś powinno znaleźć się w prawidłowo skonstruowanym kluczu. 13.3.
Zanim pójdę dalej, przypomnę Wam, że w każdej chwili możecie dostać dostęp do moich szablonów kursowych, praca z którymi, nawet samodzielna, gwarantuje dużo procentów z matury. A jeśli ktoś nie lubi samodzielnie, to dostęp do zajęć ze mną, takich na żywo, jak najbardziej wchodzi w grę. Do tego około 500 niepublicznych filmów, kulturalnie rozwiązane matury z ostatnich lat, no i oczywiście nudesy. Cały hajs z Patronite'a przeznaczony na ograniczanie emisji dwutlenku węgla i wyciąganie tego gazu z atmosfery. A to wszystko po to, żeby wasza przyszłość wyglądała bardziej tak niż tak. Koniec przekazu. Wracamy do zadania. 13.3. Zdanie jest o przemianie izobarycznej, dlatego tutaj pojawiają się przemiany adiabatyczna i izotermiczna. Mam obadać, jak mają się do siebie zmiany ciśnienia w czasie ekspansji w tych dwóch przemianach. Zapiszę równanie Clapeyrona, a teraz w postaci pasującej do tych przemian. W przemianie adiabatycznej nie ma wymiany energii z otoczeniem. Energię wymienianą z otoczeniem zwykle oznacza się symbolem Q w termodynamice. Kiedyś nazywało się to ciepłem, teraz już nie. Ale oznaczenie pozostało. I w przemianie adiabatycznej... Właśnie nie wiem, gdzie dopisać trójkąciki, więc na razie to zostawię. W izotermicznej temperatura się nie zmienia. I to jest łatwe, bo po prawej stronie nic się nie zmieni. Prawą stronę przepiszę tak, jak jest. Po lewej stronie będę musiał dopisać tutaj trójkącik, bo jest napisane, że zmienia się objętość. No i skoro objętość się zmienia, to jeszcze coś musi się zmienić, żeby równość mogła być zachowana. Czyli ciśnienie też będzie musiało się zmieniać. Jeszcze raz, dużymi literami. To po prawej w przemianie izotermicznej to jest zbitka stałych, czyli nadal stała. Jeśli prawa strona jest stała, lewa też musi być stała, nie może się zmienić. I skoro tu jest iloczyn i jeden czynnik iloczynu, ten prawy, rośnie, to ten lewy musi tyle samo zmaleć. Co jest zgodne z treścią, bo jest napisane, że ciśnienie gazu maleje. Wydaje się, że rozumiem, o czym tu jest mowa. To już coś. Przemiana adiabatyczna. W przemianie adiabatycznej zmienia się wszystko. No bo z treści wynika, że zmienia się ciśnienie i objętość, więc dopiszę tu trójkąciki. A ponieważ adiabatyczna nie jest izotermiczna, czyli temperatura nie jest stała, no to tu też pojawi się trójkącik. Trzy trójkąciki. Jak romantycznie. Delta P, delta V, NR, delta T. W obu tych przemianach gaz wykonuje pracę, bo w obu tych przypadkach gaz zwiększa objętość. Można sobie dla uproszczenia wyobrazić, że to jest po prostu cylinder z tłokiem poruszającym się bez tarcia. To jest ten tłok. To jest siła parcia ze strony gazu.
A to jest wektor przemieszczenia tłoka. Mógł się przesunąć na przykład o tyle. Tu będę zakładał, że w obu przemianach wzrost objętości jest taki sam, czyli wektor przemieszczenia również jest taki sam. Widzimy, że gaz wykonuje dodatnią pracę, bo to jest siła, jaką gaz działa. To jest wektor przemieszczenia. Ze wzoru na pracę wychodzi, że gaz wykonuje dodatnią pracę. I gaz wykonuje pracę kosztem swojej energii wewnętrznej. Gaz, wykonując pracę, wyrzuca dżule na zewnątrz. A jeśli gaz wyrzuca dżule na zewnątrz, no to stygnie, bo pozbywa się energii. W przemianie izotermicznej temu stygnięciu zapobiegamy, dorzucając dżule, ale w przemianie adiabatycznej to jest wykluczone. Do czego zmierzam? Tutaj nie ma zmiany temperatury. Tutaj zmiana temperatury jest i jest to spadek, bo gaz wykonał dodatnią pracę kosztem swojej energii wewnętrznej. Wykonując pracę, on wyrzucił dżule na zewnątrz. W obu przypadkach objętość rośnie o tyle samo. Tak muszę założyć, inaczej tego nie mogę rozwiązać. Tutaj spadek ciśnienia musi skompensować wzrost objętości, tak żeby równość była zachowana. Tutaj spadek ciśnienia, oprócz tego, że kompensuje ten sam wzrost objętości, to jeszcze musi skompensować fakt, że prawa strona równości maleje, bo to stygnie. Tu ciśnienie musi spaść bardziej. To samo inaczej. Zauważam, że tu temperatura spada. Muszę to zauważyć. To jest w miarę oczywiste. Ten gaz w obu przypadkach wykonuje dodatnią pracę. Ten gaz w obu przypadkach wyrzuca dżule na zewnątrz, wykonując pracę. Tutaj te straty kompensuje mu, dostarczając energię. Tu nie ma takiej możliwości. Wniosek? Tutaj gaz stygnie. I teraz, w obu przypadkach mamy tą samą ilość gazu w tej samej objętości, ale tu gaz ma niższą temperaturę. No to tu ciśnienie będzie mniejsze. Albowiem, bo gdyż ciśnienie wynika z tego, że cząsteczki czy tam atomy gazu zapierają i uderzają o ścianki naczynia. I wtedy w czasie tych uderzeń działają siłą i z tej siły wynika ciśnienie. Jeśli temperatura jest niższa, to one wolniej zapierają, słabiej uderzają i dają niższe ciśnienie. Czyli podczas przemiany adiabatycznej ciśnienie gazu maleje ze wzrostem objętości przy założeniu, że mówimy o tym samym wzroście objętości szybciej niż w przemianie izotermicznej, ponieważ gaz musi wykonywać pracę. To jest prawda, ale w obu przypadkach, więc trudno tym uzasadniać to, że jeden przypadek jest prawdziwy. Zmiana ciśnienia gazu nie zależy od rodzaju przemiany, a jedynie od objętości początkowej i końcowej. To jest bzdura. Przecież tutaj widać, że zmiana ciśnienia gazu zależy również od zmiany temperatury. Zostaje 3.
To jest bardzo trudne zadanie, moim zdaniem. Zastanawiam się, dlaczego to ma 2 punkty, dlaczego to ma 1 i dlaczego to ma 1. Bo gdybym miał dawać punkty w tym zadaniu, to by się nie znalazło w zadaniu maturalnym w ogóle, a jeśli już, to za 0 punktów, to by dostało 1 albo 2 punkty. Tutaj trzeba uważnie czytać. Jak ktoś nie czyta, bo na przykład został ukąszony dzień wcześniej przez analbisa, no to zrobi źle, tak jak ja za pierwszym razem. No i to powinno dostać 3? Nie wiem, ja bym dał 3. Napiszcie w komentarzach, ile byście dały. 13, 3. No i tak przy okazji ilością punktów się w ogóle nie sugerujcie, bo ona jest przypisywana losowo. Nie wiem, czy wiecie, ale w siedzibie Operonu jest kostka, taka do gry. Pracownicy Operonu rzucają tą kostką i tyle, ile wyrzucą, tyle wpisują punktów. Przy czym wyniki większe niż 3 zwykle ignorują, no bo trudno, żeby jeden podpunkt miał więcej niż 3. Więc jeśli wypadnie 4, 5 albo 6, to rzucają jeszcze raz, tak długo, aż wypadnie liczba z przedziału 1, 3. Tak działa Operon.